Witamy na konferencji prasowej po meczu Miedź Legnica L K S Łódź. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem Legniczan trzy do zera. Z nami trener Jarosław Skrobacz. Panie trenerze, bardzo proszę o ocenę tego spotkania.
Wiedzieliśmy, z kim gramy i, i o co gramy. Myślę, że pod takim ciężarem gatunkowym ten mecz wbrew pozorom miał duże znaczenie i dla nas, i, i dla drużyny z Łodzi, dla L K S-u, bo też są świadomi tego, że, że mają ciężkie mecze przed sobą i, i gdzieś tam na pewno to ciśnienie, ta presja też na nich, na nich ciąży. Myślę, że dobrze, spokojnie wyczekaliśmy te momenty, które, które mogły nam grozić, gdzie L K S troszeczkę opanował sytuację w pierwszej połowie, też stworzył nam zagrożenie i przeczekaliśmy to. Druga połowa, myślę, że już zdecydowanie dla nas i, i nawet po stracie bramki przez L K S, myślę, że to my cały czas nadawaliśmy ton i, i bliżej było tej drugiej, niż, tej drugiej bramki niż, niż wyrównania, a tak się skończyło. Wygrywamy, musimy pilnować, żeby, żebyśmy byli dobrze przygotowani, skoncentrowani do następnych spotkań. To dzisiejsze oczywiście, że, że przyjmujemy z taką ulgą i radością, no bo, bo to był rywal, którego, którego ciężko pokonać. Ale tak jak mówię, ważne są teraz te dwa mecze i oby nie okazało się, że to będą mecze, mecze trudniejsze niż ten dzisiejszy. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Czy są może jakieś pytania? W drugiej części konferencji prasowej z nami trener Ireneusz Mamrot. Panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie meczu.
Dzień dobry. Myślę, że oglądając pierwszą połowę w życiu bym nie powiedział, że tutaj przegramy trzy zero. Naprawdę do przerwy graliśmy dobre spotkanie. Miała mieć swoje sytuacje też, ale uważam, że do przerwy naprawdę graliśmy dobrze i płynnie przechodziliśmy z, z obrony do, do, do ataku. Piłka naprawdę e, gdzieś tam między formacjami dobrze krążyła. Zabrakło nam strzelenia bramki. Niestety w drugiej połowie przede wszystkim no, na trzy bramki, dwie były po naszych stratach, na jedna na dwudziestym czy dwudziestym piątym metrze, druga w podobnej sytuacji i tymi stratami nakręci-, nakręcaliśmy Miedź w drugiej połowie, gdzie, gdzie, gdzie ta bramka na początku drugiej połowy spowodowała, że Miedź mogła wyprowadzać ataki szybkie i w efekcie tutaj prze-, przegraliśmy spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Mamy też kilka pytań. Filip Kijewski z Łódzkiego Sportu pyta, znowu wróciły proste błędy w obronie. Czy jest to spowodowane brakiem Macieja Dąbrowskiego? L K S zawiązywał groźne akcje tylko w pierwszej połowie. Dlaczego koncentracji znów wystarczyło tylko na czterdzieści pięć minut? Czy zmiana Adriana, Adriana Klimczaka na Adama Marciniaka była planowana? L K S od trzech meczów strzela bramki, kiedy na boisku jest dwóch napastników. Czemu nie zaczynacie w tej formacji?
Może od końca. Formacja cztery cztery dwa jest, powoduje to, że można strzelać tak bramki, ale można też, ma się jednego zawodnika mniej w środku i, i to było widać, kiedy Miedź wyprowadzała kontrataki. Myślę, że to są pytania takie tego typu, że, że oczywiście wynik meczu o nich decyduje. Graliśmy dobrze w pierwszej połowie i to nie brak koncentracji spowodował w drugiej połowie, tylko po prostu prosty błąd. I, i ta bramka miała duży wpływ na, na to, że ta druga połowa tak wyglądała i, i tyle, jeśli chodzi o, o, to, o, to, o to pytanie.
Mhm. Trenerze, kolejne pytania są e, od Mateusza Denderskiego. Pierwsze z nich. Pierwsza połowa w wykonaniu pańskich podopiecznych wyglądała obiecująco. Co się stało po przerwie, że mogliśmy w drugiej połowie oglądać wręcz inny zespół? To pierwsze z czterech pytań.
No ale ja myślę, że to pan zadaje mi i powtarza to pytanie.
Mhm, dobra, to lecimy do następnego. Piłkarze próbowali przełamać defensywę Miedzi długimi podaniami, lecz te często nie trafiały do adresatów. Czy taki był pierwotny plan na ten mecz?
Nie, tu jest taki właśnie też problem, że, że, że w trudnym momencie za szybko zawodnicy chcą czasami przedostać się, dużo o ten temat rozmawiamy, ale dochodzą do tego warunki meczowe i nie da się takim prostym środkiem tak łatwo komuś strzelić bramki. Oczywiście to się zdarzają takie sytuacje, ale, ale my musimy grać w ten sposób, w jaki, w jaki, w jaki to, nad jakim pracujemy, a na, na ten, na, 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 na pewno nie jest to ten element, bo, bo, bo my tak nie chcemy grać. Natomiast no, czasami na boisku podejmuje gdzieś tam zawodnik pod presją i, i te decyzje na pewno muszą być lepsze.
Kolejne pytanie. Pierwsza bramka strzelona przez gospodarzy to kolejne wydanie starej historii. Strata po wyprowadzeniu piłki z pola karnego. Czy jest to brak wyciągania wniosków, konsekwencji, a może czegoś innego?
No ale to myślę, że to pytanie znowu jakby się trochę powiela i ja już też chyba odpowiedziałem na nie.
Mhm. Czy obawia się Pan o to, że zespół, który powoli zaczął wracać do dobrej, na dobre tory, nie zacznie z nich z powrotem zjeżdżać, mając w pamięci najbliższe spotkania Pana zespołu?
Nie, nie, no to, bo oczywiście ta pierwsza połowa też to pokazała, natomiast no, ja też jestem zły i oczywiście wewnątrz gdzieś tam no, nawet bardzo zły jestem te bramki stracone, bo uważam, że wynik trzy zero pokazuje, byśmy to przegrali zdecydowanie. Tak jak powiedziałem, ta pierwsza połowa była naprawdę dobra i, i ta pierwsza bramka na pewno Miedzi pomogła. A u nas gdzieś tam wprowadziła jakieś takie, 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 może nie nerwowość, ale na pewno to nie było, to, to już tak nie wyglądało dobrze jak, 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 jak do momentu utraty bramki. I na pewno w prostej sytuacji nie możemy tak łatwo piłki stracić.
I ostatnie pytanie, trenerze. Mikkel Rygaard ponownie zagrał bardzo przeciętny mecz. Dlaczego zdecydował się Pan zmienić go aż tak późno, a wcześniej zdjął z boiska chociażby Antonio Domingueza?
No to ocena dziennikarza, no to on ma prawo do swojej, ja mam prawo do swojej. No.
Dziękuję serdecznie, trenerze, za komentarz. Jeżeli nie ma więcej pytań, powodzenia.
Dziękuję bardzo.